Dzień dobry, witam Państwa na kanale Analiza Polityczna Ekstra. W drugim kanale grupy Analiza z szybkimi newsami, chociaż czasami też się pojawiają dłuższe komentarze. No ale do rzeczy, szanowni Państwo. Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński miał nakazać takie działania politykom Prawa i Sprawiedliwości, żeby już teraz powoli zaczynali budować wielki sojusz całej prawej strony do Senatu, w wyborach do Senatu. No bo jak wiemy, do Sejmu na pewno i Prawo i Sprawiedliwość, i Konfederacja, i Korona, i inne partie będą szły na swoich listach jako osobne podmioty, ale do Senatu być może warto zawiązać sojusz. Taki sojusz, który stworzyła strona lewicowo-liberalna w ramach paktu senackiego. No i widzimy, że to przyniosło im sukces, przyniosło efekt, ponieważ po tym jak Prawo i Sprawiedliwość miało samodzielną większość w Sejmie po roku 2015 i w Senacie, i swojego prezydenta, no to druga strona stwierdziła, coś musimy zrobić, żeby to zmienić. No i Prawo i Sprawiedliwość już poległo do Senatu w wyborach w roku 2019, a całkowicie już poległo w roku 2023. Wówczas do Senatu powstał pakt senacki i w wielu miejscach, gdzie posłowie PiSu bez trudu wygrywali, no to w ramach paktu senackiego przegrywali. No i na pewno ten pakt senacki będzie trwał dalej. Takie są ustalenia, takie wiadomości wychodzą ze strony obozu lewicowo-liberalnego, obecnej koalicji. Ta formuła się sprawdziła. Do Senatu będziemy wystawiać paktem senackim. No i PiS w wielu miejscach będzie tutaj przegrany. Konfederacja, to na pewno będzie przegrana, bo Konfederacja będzie miała kłopoty, żeby dobre listy do Sejmu w całości ułożyć, choć już nie takie kłopoty, jak mieli wcześniej, bo ta partia się rozrasta. O Koronie nie wspomnę. To może lepiej dogadać się i do Senatu wystawić pakt senacki. No i te rozmowy mają się już rozpoczynać. Podobno są dobrze odebrane i każda ze stron chciałaby o tym rozmawiać. To są ogromne plusy. Pakt senacki prawej strony byłby dobrą przeciwwagą dla strony lewicowo-liberalnej. Może udałoby się zdobyć więcej mandatów do Senatu, a może nawet taki pakt senacki prawej strony mógłby powalczyć o większość w Senacie. To byłoby coś. Ja kibicuję, żeby to się stało i niech to będzie też taki dobry przyczynek do współpracy po prawej stronie. Do zobaczenia!